Niedawno rosyjskie rakiety uderzyły w hotel Reikartz w moim rodzimym Zaporożu. Według rosyjskich propagandystów to był dom dla wielu zagranicznych najemników i żołnierzy ukraińskich, gdzie zginęło 45 najemników i żołnierzy NATO, a 70 zostało rannych. To rozpowszechnia między innymi Niezależny Dziennik Polityczny. Do kolejnej dezinformacji wykorzystano wydarzenia z 10 sierpnia, kiedy około godziny 19:20 rosyjska armia uderzyła w cywilny obiekt infrastruktury obwodu zaporowskiego. W rzeczywistości zginęła jedna osoba, a 16 zostało rannych, w tym czworo dzieci. Taka jest oficjalna informacja prezydenta miasta Zaporoża. Są nie tylko naoczni świadkowie ataku terrorystycznego, ale także mieszkańcy zniszczonego hotelu, którzy byli na miejscu tragedii.
Ребята, только что на наших глазах. Мы здесь на набережной стоим. На Радуге свист. Ракета летит. И в Рейкарц. В Рейкарц.
Ponadto wspomniany hotel był wielokrotnie odwiedzany przez pracowników Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Во имя Иисуса Христа. Ракета, ракета.
Koordynator rezydentów ONZ w Ukrainie, Denis Brown, powiedziała, że była zszokowana nowością, ponieważ zespół ONZ wykorzystywał Reikartz jako bazę podczas licznych podróży do miasta, na przykład do ewakuacji cywilów z fabryki Azovstal w Mariupolu w maju ubiegłego roku.
Смотрите, что происходит. Смотрите, что происходит.
Być może dlatego wrogowie Ukrainy wszędzie widzą zagranicznych najemników. Jednak w rzeczywistości w tym okresie w hotelu odbywał się dzienny obóz letni dla dzieci w wieku od 6 do 13 lat, które przebywały tam do godziny 18. Dlatego na szczęście liczba ofiar była minimalna. Fakt ten potwierdza Ministerstwo Obrony Ukrainy. Oznacza to, że ich celem były dzieci. Więc mamy kolejną dezinformację opartą na wydarzeniach prawdziwego ataku terrorystycznego i zbrodni rosyjskich wojsk przeciwko ludności cywilnej Ukrainy.